Tym razem na celownik Biedronka. Sprawdźmy, czy uda się coś znaleźć, żeby na tym zarobić i sprzedając to na zagranicznych Amazonach. No tutaj Lego, jakieś Funko Popy, na tym by był spoko zarobek, ale to trzeba by było trafić na tą promocję 1 plus 1. Tutaj jest cena taka sama, jak jest za granicą. Także zabawki bez tej promocji zostawiam, idziemy dalej. Zobaczmy, teraz najbardziej chodliwym tematem są oczywiście kremy do opalania. Bierzemy się za ich sprawdzenie. Zobaczmy, ten krem do twarzy SPF 50 sprzedaje obecnie z UK, ale tutaj niestety był inny listing. Ten produkt był do kupienia za 30 zł, a sprzedaje się całkiem nieźle po 16 funtów. Także tutaj już widzimy, że byłaby wystarczająca przebitka, żeby na tym zarobić. No i tu mamy pierwszego zwycięzcę. Na tym produkcie można by było zarobić miesięcznie kilkaset euro, bez problemu. Cena zakupu 30 zł, czyli 6 euro. Na niemieckim Amazonie sprzedaje się ono obecnie po 20 euro, co po opłatach dawałoby nam około 10 euro zysku na sztuce. No zobaczcie, 30 zł cena zakupu. A to tylko jeden produkt. Zobaczcie na kolejny. To mleczko kosztowało 20 zł, czyli 4 euro. Ono obecnie sprzedaje się po 18 funtów na Amazonie angielskim i ma sprzedaż na poziomie 3000 sztuk w miesiącu, także to po prostu by znikało w momencie dodania od razu. Sprawdźmy również Amazon francuski, bo tam widziałem, też się sprzedaje całkiem nieźle. Cena sprzedaży 20 euro, cena zakupu 4 euro. No świetna przebitka. Znalazłem jeszcze kilka innych produktów, tu na przykład promocja 1 plus 1 i wnioski są takie, że bez problemu można by było zarabiać, sprzedając towar z Polski na zagranicznych Amazonach. Zostaw obsa, pozdro.